Jak podał portal eLubań, pocisk z czasów drugiej wojny światowej znajdował się na terenie szkoły podstawowej w Platerówce, tuż przy szkolnym placu zabaw. We wtorek siódmego maja kilku chłopców z trzeciej klasy w trakcie przerwy wykopało z ziemi poniemiecki pocisk artyleryjski kalibru siedemdziesiąt pięć milimetrów. Gdy zorientowali się, co znaleźli, natychmiast poinformowali swoją wychowawczynię. Nauczycielka potwierdziła to i przez policję poinformowała o znalezisku patrol rozminowania z dwudziestego trzeciego Śląskiego Pułku Artylerii z Bolesławca. Pocisk został podjęty i przewieziony na poligon, gdzie zostanie zdetonowany. Przy użyciu wykrywaczy min saperzy sprawdzili teren szkoły, aby upewnić się, że nie zalega tam więcej podobnych niespodzianek. W ostatnim czasie podobnego znaleziska dokonali pracownicy leśni na terenie leśnictwa Świecie. Po przybyciu na miejsce patrolu saperskiego okazało się, że znaleziony radziecki granat moździerzowy nie nadaje się do transportu na poligon i musi być zdetonowany na miejscu. Przeprowadzono kontrolowaną detonację.